Moja rodzina. No to chyba zacznę od rodziców. Moi rodzice poznali się niedługo przed drugą wojną światową. Poznali się na tak zwanych Kresach, czyli na terenach, które dzisiaj nie są, nie należą do Polski, należą obecnie do y, Ukrainy. Y, Poznali się, małżeństwo zawarli w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, a więc w czasie, w czasie już okupacji polskiej i to było pod okupacją niemiecką, gdyż w Sylwestra przeszli spod okupacji radzieckiej pod niemiecką. Byłem trzecim dzieckiem, wcześniej miałem dwóch braci, urodzonych jeszcze w, w czasie wojny. Ja się urodziłem już po wojnie, w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Wtedy taki dosyć dużo dzieci się rodziło. To był ten, ten, ten wyż, wyż zaraz powojenny. Oprócz tego y, mam jeszcze dwie siostry. Rodzic, wychowywany byłem w sposób chyba, znaczy myślę, że dosyć taki wolnościowy. Nie pamiętam jakichś takich mocnych zakazów. Zawsze rodzice zwracali uwagę na to, żeby po prostu y, mieć swoje zdanie też. Oczywiście trzeba było być posłusznym, ale w każdym razie wspominam moje dzieciństwo jako takie bardzo y, ciekawe i y, ciekawe i bardzo, powiedzmy, bogate. A w ogóle przy okazji to mogę powiedzieć takie, że miałem i właściwie no mam jeszcze, bo jeszcze, jeszcze mam nadzieję nie stoję nad grobem, miałem szczęśliwe życie. Szczęśliwe życie, które zaczynało się właśnie w dzieciństwie. Rodzina była dość, dosyć taka nietypowa, gdyż, ja to nazywam, był taki oświecony matriarchat. Gdyż właściwie o większości decydowała moja mama, ale zręcznie to ukrywała. Zawsze w stosunku do dzieci, dopiero, dopiero gdy byliśmy starsi, orientowaliśmy się, kto trzyma te lejce w domu, kto tutaj wygląda. Ostatnio właśnie zastanawiałem się też trochę nad, nad moją rodziną i myślę, że szczególnie mój ojciec był z rodziny o bardzo otwartych poglądach.
Gdyż po prostu wychowywany w warunkach wielonarodowościowego państwa, a szczególnie właśnie w tych stronach, gdzie mieszkali, to było bardzo widoczne, było, prawda, bardzo dużo Ukraińców, zwanych częściej wówczas Rusinami niż Ukraiń-, Ukraińcami, a więc był tam tak samo religijnie, no niby czasami to byli grekokatolicy, byli katolicy, łacińcy, byli, było też dużo Żydów, którzy odgrywali tam gospodarczo szczególnie dużą rolę. Byli także w najbliższym sąsiedztwie, sąsiedztwie i nawet w rodzinie Ormianie. Także to była właśnie taka bardzo chyba rodzina i o tradycjach yy, yy, otwartych, tradycjach tolerancyjnych. Najlepszy był dowód w czasie, kiedy mój ojciec studiował, to były czasy takie niezbyt chlubne, bo były, było w tym czasie tak zwane getta ławkowe i tak dalej. Było bardzo niewiele organizacji studenckich, które się przeciwstawiały właśnie tym. Większość była taka, powiedzmy sobie, bardzo nacjonalistyczna. Mój ojciec należał do organizacji Odrodzenie. To była katolicka organizacja, ale właśnie taka niezwykle otwarta i którzy występowali też między innymi przeciwko gettom ławkowym. I, i tak jak powiedziałem, że raczej rodzina była, był to taki matriarchat, ale myślę, że w spojrzeniu na ogólne takie tendencje, na tendencje, czy w ogóle, to chyba właśnie mój ojciec bardzo duży wpływ miał na, na mamę. Bardzo żałuję, że właściwie nie mam, nie miałem czasu, bo ojciec bardzo w, w, wcześnie zmarł, miał pięćdziesiąt sześć lat, ja byłem tuż po ślubie. Na pewno żałuję, że nie miałem możliwości już potem, jako dorosły mężczyzna, o różnych sprawach z ojcem porozmawiać. Ale tak jak widzę, widziałem właśnie jego rodzeństwo, czy jego ciotecznych, cioteczne rodzeństwo, to właśnie byli często te ludzie bardzo, bardzo otwarci. Cóż jeszcze powiedzieć o dzieciństwie? Często mnie pytają, skąd z Polski jestem. I na to pytanie mi jest dosyć trudno odpowiedzieć, ponieważ moi rodzice utracili swoją, swoją małą ojczyznę. W związku z tym, a oprócz tego mieli, oboje mieli wyższe wykształcenie rolnicze, więc przeprowadzaliśmy się nieraz. Urodziłem się w Lubelskim, potem mieszkaliśmy w trzech miejscowościach na Podkarpaciu. W końcu, mając czternaście lat, gdy ja miałem czternaście lat, przeprowadziliśmy się do Wielkopolski. Tu znowu taka refleksja. Dla mnie przeprowadzka z Podkarpacia do Wielkopolski była chyba trudniejsza niż z Polski do Belgii. W tym czasie Wielkopolska była dość ksenofobiczna. Pamiętam właśnie takie odrzucenie w szkole, szczególnie jeszcze w podstawowej szkole, bo to była ostatnie kilka miesięcy szkoły podstawowej w małym miasteczku, właściwie taki prawie wieś, gdzie tam no, byłem traktowany, jakbym przyjechał, nie wiem, z innej planety zupełnie i, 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 i musiałem, i byłem jako coś gorszego i to, to było ciężkie. Potem już w liceum było troszkę lepiej, bo mieszkałem w internacie, gdzie większość to byli właśnie chłopcy też z różnych wiosek, więc to już wszyscy, wszyscy byliśmy w podobnej sytuacji. Oczywiście była różnica między tymi z, z miasta, a, a tymi z tych z internatu, ale, ale to już, już było trochę inaczej. Cóż jeszcze o rodzinie mam powiedzieć? No, bardzo wcześnie za, założyłem swoją własną rodzinę. Miałem dwadzieścia dwa lata, kiedy, kiedy się żeniłem. Miałem nieustabilizowaną sytuację życiową, bo tam trochę studiowałem z problemami. Raz to tutaj miałem przerwy w studiach. Ale mimo że tak bez, na, patrząc bardzo tak zwyczajnie, bardzo tak konkretnie, nie, nie było żadnych małe perspektyw wtedy, ale jednak okazało się, że i małżeństwo, i rodzina była bardzo y, szczęśliwa. I to jest też właśnie też przykład tego szczęśliwego życia, które, które mam y, ciągle.
Tu chciałem powiedzieć trochę może do, cofnąć. Tak mi się spodobało to powiedzenie, to ja to, to jest powiedzmy cytat. Nie wiem, czy nawet nie jest taki tytuł. Jeden z moich wujów, cioteczny brat ojca, ksiądz Tadeusz Fedorowicz, właśnie chyba nawet taką książkę zapisał, czy, czy motto w książce: miałem szczęśliwe życie. I to mi się tak spodobało, że sam z chęcią to y, używam. Y, moja rodzina, już którą sam założyłem, też uważam jest szczęśliwą i dobrą rodziną. Mam wspaniałą, kochaną żonę, Zofię. Mamy pięć córek, pięciu świetnych zięciów. Może każdy inny, ale w sumie bardzo pozytywnie. I, i cóż, od, od trzydziestu czterech lat mieszkam w Belgii. I jestem zadowolony z tego faktu.